Co z naszą duszą? Nasze katolickie dusze leżą odłogiem jak pole pozbawione gospodarza. A przecież upomina nas święty Paweł Apostoł. Każdy, który idzie w zawody, od wszystkiego się powstrzymuje. Oni, aby otrzymać wieniec znikomy, a my trwały. W tę niedzielę Siedemdziesiątnicy roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego szóstego dzwoni być może po raz ostatni budzik, który ma nas wyrwać z duchowego snu, z duchowego marazmu, z duchowego lenistwa i porwać do duchowego maratonu, w którym powinniśmy biec tak, aby zasłużyć sobie na wieniec trwały, na wieniec wieczny, na nagrodę życia wiecznego. I być może jest to dla ciebie ostatnia szansa, aby zająć się zarośniętym chwastem polem twoim, twojej duszy. I nieważne, czy jesteś młody, czy stary, biedny, czy bogaty, nieważne, czym się w życiu zajmujesz, nieważne, jak do tej pory wyglądało twoje życie. Dzisiaj Boski Zbawiciel wzywa do swojej służby każdego człowieka. Dzisiaj Boski Gospodarz pragnie umówić się i z nami na denar życia wiecznego. I ważne jest to, abyśmy w winnicy Pana ten czas, który nam jeszcze tutaj pozostał, przepracowali jak najsolidniej, jak najgorliwiej, abyśmy poważnie ze wszystkich naszych sił odpowiedzieli na to wezwanie z ust Boskiego Gospodarza. Boskiego Gospodarza, który doskonale zna naszą słabość, naszą ułomność, nasze grzechy, naszą przeszłość, ale który przecież nie przestaje wzywać ułomnego człowieka do swojej służby. I oby nikt z nas nie musiał na sądzie ostatecznym wstydzić się swojego lenistwa. Oby nikt z nas, moi drodzy, nie musiał wstydzić się tego, że siedział bezczynnie, kiedy Pan Jezus wołał, wzywał do pracy w swojej winnicy. Oby nikt z nas nie musiał wstydzić się swojej obojętności wobec zbawienia własnej duszy. Tempus fugit, aeternitas manet, czas ucieka, wieczność czeka. Amen. Ojca i Syna, i Ducha Świętego.